W niniejszym wykładzie porozmawiamy o żydowskim szkolnictwie prywatnym, o wielu systemach, o bogactwie żydowskiej edukacji w II Rzeczpospolitej. Druga Rzeczpospolita, oprócz tego, że stanowiła rewolucję w relacji pomiędzy społecznością żydowską zamieszkującą ziemię polską a kulturą polską, to stanowiła też rewolucję w rozwoju samej nowoczesnej kultury żydowskiej, nowoczesnych języków żydowskich związanych z tą kulturą, czyli języka jidysz i języka hebrajskiego. Bez wątpienia II Rzeczpospolitą można uznać za jedno z laboratoriów żydowskiej nowoczesności, to znaczy za sytuację, w której naród żydowski żyjący w diasporze buduje swoją nową, własną, nowoczesną kulturę w relacji jakby do otaczającego świata. I Druga Rzeczpospolita była takim szczególnie dobrym laboratorium w odróżnieniu choćby do carskiej Rosji, która jakby kontrolowała większość przyszłych terenów II Rzeczpospolitej, ponieważ przede wszystkim Druga Rzeczpospolita i ustrój pozwalała na funkcjonowanie, na pełne funkcjonowanie nie tylko żydowskich partii politycznych, bibliotek, instytucji kulturalnych, społecznych, sportowych, ale pozwalała na rozwój edukacji żydowskiej. I wszystkie najważniejsze żydowskie ruchy społeczno-polityczne swoje własne systemy edukacyjne rozwijały, które miały ogromny wpływ na budowę właśnie nowoczesnej kultury żydowskiej w diasporze. I oczywiście te szkoły żydowskie, te systemy edukacyjne nie powstawały w próżni, tylko one były oparte, zakorzenione w bardzo silnej, bardzo bogatej i wielojęzycznej kulturze, która od setek lat w Europie Wschodniej, w tym na ziemiach polskich, się rozwijała. I powstanie II Rzeczpospolitej z jednej strony wywierało na społeczność żydowską presję asymilacyjną, czy też presję akulturacyjną, to znaczy sprawiało, że coraz więcej Żydów na co dzień zaczynało mówić po polsku, zaczynało czytać polskie książki i być jakby związanymi z polską kulturą, ale z drugiej strony stwarzało też możliwość obrony przed tą presją akulturacyjną i asymilacyjną, czyli rozwijania nie tylko tradycyjnej, ortodoksyjnej, ale świeckiej kultury żydowskiej, właśnie opartej na żydowskich językach. I jeszcze bardziej rozwijało taki bardzo istotny fenomen, czyli wielojęzyczność Żydów w Europie Wschodniej. Fakt, że bardzo wielu Żydów mówiło w kilku językach, zarówno w jednym z języków żydowskich, zazwyczaj jidysz, jak i w jednym czy kilku językach nieżydowskiego otoczenia. I ten ustrój II Rzeczpospolitej, sytuacja w której byli Żydzi, oprócz dyskryminacji też stwarzała właśnie możliwości obrony, możliwości budowy różnych form nowoczesnej, albo świeckiej, albo religijno-narodowej tożsamości żydowskiej. To sprawiło, że wszystkie nurty, istotne nurty społeczno-polityczne, czy też społeczno-kulturowe społeczności żydowskiej rozwijały swoje własne systemy edukacyjne, dbając o to, żeby przyszłość należała do nich. To znaczy, żeby nowe pokolenie młodych Żydów jakby żyło zgodnie z ich wartościami. I tutaj ogromny sukces odniosła na tym polu właśnie zwłaszcza ortodoksja, budując najbardziej popularny, największy, mający największą rzeszę uczniów system prywatnej żydowskiej edukacji szkolnej. I taki największy system ortodoksyjny był to system, który nazywał się Chorew. Był to system edukacji ortodoksyjnej zarówno dla chłopców, jak i dziewczynek, który zorganizowała największa ortodoksyjna partia polityczna żydowska działająca w międzywojennej Polsce, czyli partia Agudat Israel. I w tym systemie Chorew w połowie lat 30. uczyło się na poziomie podstawowym 70 tysięcy żydowskich chłopców i w podsystemie, czyli sieciach szkół dla żydowskich dziewcząt Beis Jankew, uczyło się w tym samym okresie 35 tysięcy żydowskich dziewczynek. I razem z różnymi, z jesziwami, z różnymi innymi rodzajami szkół ortodoksyjnych, około 120 tysięcy młodych Żydów właśnie w tym nowoczesnym systemie ortodoksyjnym, edukacyjnym się uczyło. I tak jak powiedzieliśmy na wykładzie numer 2 dotyczącym indywidualnych aspiracji świata pracy i wchodzenia w dorosłość młodych Żydów i też kształtowania się w latach 30. młodej ortodoksji żydowskiej, to powiedzieliśmy wtedy, że w okresie międzywojennym z tak zwanej milczącej większości religijna społeczność żydowska stawała się mniejszością. Natomiast dzięki budowie tych właśnie że instytucji edukacyjnych, zarówno chłopców, jak i dziewczynek, które łączyły wysoki poziom nauczania dotyczący tradycji religii żydowskiej, prawa żydowskiego religijnego, czyli halachy, całego korpusu literatury religijnej z pewnymi elementami świeckiej wiedzy pozwalającymi sprawnie się poruszać w rzeczywistości państwa polskiego, to dzięki temu, <clears throat> tym instytucji edukacyjnej, tej milczącej mniejszości ortodoksyjnej udało się w Polsce międzywojennej obronić, ponieważ właśnie wypracowała ona sieć instytucji, które pozwalały na reprodukcję ortodoksyjnego stylu życia w kolejnych pokoleniach i na reprodukcję, która pozwalała tymże młodym ludziom sprawnie żyć w otaczającym ich świeckim świecie, zachowując swoje przywiązanie do ortodoksyjnej religii i nawet do Szkół podstawowych religijnych żydowskich, czyli do tak zwanych chederów, coraz częściej zaczynano wprowadzać elementy właśnie nowoczesnej też świeckiej edukacji, w tym nauczanie języka polskiego, właśnie po to, żeby ten system edukacji ortodoksyjnej unowocześnić, żeby utrzymać z jednej strony przywiązanie młodych ludzi do religii i do religijnego stylu życia, a z drugiej strony, żeby dać im narzędzia do sprawnego funkcjonowania w nowoczesnym świeckim świecie, w rzeczywistości państwa polskiego, w rzeczywistości II Rzeczypospolitej. I z tymi instytucjami ortodoksyjnymi, które odniosły największy sukces, ponieważ miały najwięcej uczniów, ponieważ w połowie lat 30. w jednym momencie one nauczały ponad 100 tysięcy młodych Żydów, starały się konkurować różne świeckie żydowskie systemy edukacyjne. I jednym z takich systemów był system CISZO. Jest to skrót od Centrale Jiddische Schulorganisation, czyli Centralna Żydowska Organizacja Szkolna. Jest to żydowska świecka sieć edukacyjna związana z żydowskimi socjalistami, z partią Bund i z jednymi pomniejszymi partiami socjalistycznymi. Była to sieć całkowicie świecka, która promowała żydowską kulturę narodową opartą, skupioną wokół języka jidysz i która była bardzo krytycznie nastawiona do religii, to znaczy proponowała taką alternatywną, świecki model tożsamości narodowej, jakby sekularystyczny albo nawet bardzo antyreligijny. I ta sieć w połowie lat 30. miała około 15 tysięcy uczniów i uczennic, więc już widzimy, że ona była bardzo istotna, natomiast była kilkukrotnie mniejsza od tej sieci ortodoksyjnej. Jeżeli chodzi o świecką żydowską edukację, to największy sukces odniosła tutaj sieć konkurencyjna wobec tej jidyszowej sieci CISZO, czyli sieć szkół hebrajskich, która nazywała się Tarbut, od hebrajskiego słowa kultura. I była to sieć szkolna, która w połowie lat 30. miała 37 tysięcy uczniów i uczennic. Była to sieć szkół, które były znacznie droższe od szkół ortodoksyjnych czy od tych socjalistycznych szkół jidyszowych, których głównym celem była nauka dzieci języka hebrajskiego i budowa wśród nich sionistycznej tożsamości narodowej, przekonania tych dzieci, że jakby ich przyszłość leży w Palestynie albo w życiu w Polsce, ale życiu w Polsce z takim nastawieniem syjonistycznym, czyli tym, że wszyscy Żydzi na całym świecie powinni starać się i przykładać do budowy państwa żydowskiego w ziemi Izraela, państwa żydowskiego na Bliskim Wschodzie. I to była sieć, która, tak jak powiedziałem, była siecią najdroższą, znaczy w której nauka syna czy córki kosztowała rodziców najwięcej, do której dzieci wysyłali głównie przedstawiciele takich bogatszych żydowskich środowisk i przez to też sieć, która jakby uczyła na najwyższym poziomie. O czym jeszcze porozmawiamy, która też miała bardzo wysoki poziom edukacji w języku polskim i po polsku, oprócz języka hebrajskiego. I ona odniosła stosunkowo duży sukces, no bo prawie 40 tysięcy młodych Żydów i Żydówek w połowie lat 30. się w tej sieci szkolnej uczyło, ale jednocześnie to była sieć, do której dostęp był ograniczony, ponieważ tylko mniejszość rodziców na naukę dzieci w tejże sieci szkolnej mogła sobie pozwolić. Oprócz tych dwóch sieci świeckich żydowskich, z nimi konkurowała jeszcze jedna, bardzo ciekawa, ale bardzo malutka sieć szkolna, która się nazywała Shulkult i w której pod koniec lat 30. uczyło się około 2000 uczniów i uczennic. I to była bardzo ciekawa, malutka, ale bardzo ciekawa sieć szkolna, która starała się połączyć edukację narodową w języku hebrajskim z edukacją narodową w języku jidysz i oprócz tego uczyć dzieci języka i kultury polskiej, czyli tak naprawdę sieć, która kształciła równolegle w trzech językach, a nie tylko w dwóch, tak jak sieć Ciszo, ta pierwsza, stawiała głównie na żydowską tożsamość narodową opartą na języku jidysz, ale oprócz tego uczyła języka i kultury polskiej. Sieć hebrajska, ta Tarbut, uczyła głównie języka hebrajskiego, ale w uzupełnieniu również języka i kultury polskiej. Tak ta sieć Shulkult stara się równorzędnie uczyć w trzech językach. Znacznie większy sukces edukacyjny odniosła inna sieć szkolna syjonistyczna, sieć Jawne. Była to sieć prowadzona przez religijnych syjonistów, czyli ludzi, którzy łączyli ortodoksyjność i religijność żydowską właśnie z syjonizmem, z poglądem, który głosił, że Żydzi, tak jak wszystkie inne narody, powinni mieć swoje własne państwo narodowe i to państwo własne narodowe powinni budować na Bliskim Wschodzie, w ziemi Izraela, na terytorium, mniej więcej na terytorium dzisiejszego państwa Izrael, które jeszcze wtedy nie istniało. I ta sieć szkolna Jawne łączyła właśnie ortodoksyjną religijną edukację żydowską ze świecką edukacją hebrajską w języku hebrajskim. I ta sieć odniosła stosunkowo duży sukces, ponieważ w połowie lat 30. miała około 15 tysięcy uczniów i uczennic. I Tak jak powiedziane to zostało w poprzednim wykładzie numer 3 poświęconym edukacji dzieci żydowskich w szkołach, w polskich szkołach państwowych, mimo całego swojego rozwoju i sukcesu, jaki odniosły te sieci, żydowskie sieci szkolne, bo one powstały właściwie z niczego dopiero w okresie I wojny światowej, ponieważ w poprzednim okresie na terenach, szczególnie na terenach carskiej Rosji, działalność tych szkół nie była możliwa, ona po prostu nie była legalna, więc one jakby powstają od zera w okresie I wojny światowej, czy też po I wojnie światowej już na terenach II Rzeczpospolitej, to mimo sukcesu rozwoju tych szkół, które jakby tak w przeciągu 10 czy też 20 lat z niczego mają po kilkadziesiąt tysięcy uczniów, to nawet jeżeli sumujemy razem te wszystkie szkoły, to w nich razem uczyło się mniej dzieci żydowskich niż w polskich szkołach państwowych. Więc i ta sytuacja pokazuje, jak bardzo te szkoły musiały walczyć z konkurencją polskich szkół państwowych i jak tą konkurencję przegrywały głównie właśnie z tej przyczyny ekonomicznej, to znaczy te szkoły po prostu były szkołami prywatnymi, państwo jakby ich nie dofinansowywało, więc musiały brać od rodziców żydowskich, głównie biednych, czesne, więc mimo różnych stypendiów, które fundowały, różnych funduszy socjalnych, które miały na celu sponsorowanie naukę dzieci z biedniejszych domów w tych szkołach, te szkoły przegrywały konkurencję ze szkołami państwowymi. No i bardzo starały się przekonać właśnie tych żydowskich rodziców, że mimo atrakcyjności szkoły państwowej, oni powinni wysyłać te szkoły do szkół prywatnych. I te różne szkoły prywatne żydowskie wysyłały do bardzo różnego typu żydowskich rodziców różne komunikaty mające zachęcić tychże rodziców do wysyłania dzieci do tychże szkół. I tak na przykład jedna ze szkół Tarbutu działająca w międzywojennym Lwowie w ten sposób zwracała się do żydowskich rodziców akulturowanych, takich bogatszych, związanych bardzo mocno z kulturą polską, którzy mieli tendencję właśnie swoje dzieci do polskich szkół państwowych albo do polskich szkół prywatnych wysyłać. W ten sposób zwracała się do tych rodziców. W ulotce właśnie kierowanej po polsku do rodziców żydowskich. Cytuję. Nadejdzie dzień, w którym spocznie na nich, czyli na rodzicach żydowskich, przekleństwo własnych nieszczęśliwych dzieci, które z winy ojców opuściły swojego Boga, a nie znalazłszy schronienia pod skrzydłami opiekuńczego cudzego, błądzą bezcelowo, bez radości życiowej. A wtedy obudzi się w nich iskierka drzemiąca na dnie ich duszy i zniweczy wszystkie plany ich rodziców heretyków. Czyli tutaj widzimy bardzo taką ostrą kampanię piętnowania rodziców żydowskich, którzy wysyłają dzieci do szkół polskich, jako takich heretyków, narodowych apostatów, którzy te dzieci jakby wysyłają do szkół polskich, które są edukowane tylko jakby w kulturze polskiej, ale nigdy tak naprawdę nie będą mogły się stać częściami polskiego narodu, a związki z narodem jakby żydowskim stracą i w ten sposób te właśnie dzieci będą, tak jak cytuję, błądzić bezcelowo, żyć bez radości życiowej, żyjąc pomiędzy tymi dwoma narodami, a nie należąc nigdy do żadnego z nich. Innego rodzaju przekaz ta sama szkoła Tarbutu, szkoła hebrajska we Lwowie, innego rodzaju przekaz kierowała do tradycyjnych rodziców żydowskich, którzy z kolei woleli swoje dzieci wysyłać do chederu, czy też do szkoły właśnie systemu Chorew, do szkoły właśnie ortodoksyjnej, prywatnej żydowskiej. Walcząc z tego rodzaju konkurencją, ta szkoła Tarbutu we Lwowie pisała. W części ulotki już sformułowanej w języku jidysz, kierowanej do tradycyjnych religijnych rodziców żydowskich. A czy należy się łudzić, by wpływ tego tak zwanego tradycyjnego wychowania żydowskiego, udzielonego przez człowieka niewychowanego, bez metody, w dawkach najszczuplejszych, w ustroju melancholijnym, równał się wpływowi szkół państwowych czy też szkół prywatnych? Innego rodzaju komunikaty prywatne świeckie szkoły żydowskie kierowały do tradycyjnych rodziców żydowskich. Starałem się podkreślić, że z kolei tradycyjna żydowska edukacja nie jest w stanie zapewnić jakby tego nowoczesnego, nie jest w stanie dać narzędzi do nowoczesnego życia, a tradycyjna wiedza żydowska podana w sposób nienowoczesny, nieatrakcyjny, nie będzie w stanie, nie będzie właśnie atrakcyjna dla młodych Żydów i sprawi, że ci młodzi Żydzi tą tradycję religijną, przywiązanie do narodu i do religii żydowskiej odrzucą. I w ten sposób właśnie świeckie szkoły żydowskie, te najbardziej popularne szkoły Tarbutu, szkoły hebrajskie, które mimo to, że były świeckie, ale starały się wiedzę na temat religii i tradycji kultury żydowskiej młodzieży żydowskiej przekazać, zwracały się też do religijnych rodziców, pisząc o sobie, cytuję: dziś szkoła Tarbutu jest syntezą dawnego chederu, czyli dawnej tradycyjnej szkoły żydowskiej, z nową szkołą, która ma na celu dać żydowskiemu dziecku pełne żydowskie wykształcenie przez zjednoczenie tego, co stare, z tym, co nowe i złożenie tego w harmonijną całość. I to był bardzo istotny przekaz, ponieważ należy podkreślić, że świeckie szkoły żydowskie musiały walczyć z niechęcią bardzo wielu tradycyjnych religijnych rodziców żydowskich przed oddawaniem dzieci do tego typu szkół. Ponieważ paradoks polegał na tym, że bardzo często taki religijny rodzic żydowski wolał oddać swojego małego synka czy córkę do polskiej szkoły państwowej po to, żeby ono się podstaw tej nowoczesnej wiedzy i kultury polskiej w tej szkole nauczyło, Wolał oddać dziecko do szkoły państwowej, a nie do prywatnej szkoły żydowskiej, ponieważ rozumiał, że dla dziecka żydowskiego dużo większym zagrożeniem dla jego religijności nie będą nie żydowscy rówieśnicy, tylko żydowscy rówieśnicy, którzy żyją w sposób świecki, czy też, że świecki żydowski nauczyciel dużo łatwiej będzie mu przekonać dziecko do porzucenia tradycyjnej kultury żydowskiej niż nauczycielowi polskiemu. I to była też kolejna przyczyna dlatego, dlaczego tak wielu młodych Żydów trafiało pomiędzy 7 a 14 rokiem życia do szkół państwowych, a nie do szkół świeckich, prywatnych żydowskich. Więc dlatego starały się te świeckie, prywatne szkoły żydowskie przekonać również religijnych rodziców, że warto do tych szkół swoje dzieci oddać, ale jak widzieliśmy w liczbach, które przytoczyłem, przekonać się udało tylko mniejszość żydowskich rodziców. To znaczy większość żydowskich rodziców kierowało dzieci swoje albo do szkół państwowych, albo do ortodoksyjnych szkół prywatnych żydowskich. Świecką, prywatną edukację żydowską przeszła tylko mniejszość dzieci żydowskich w II Rzeczpospolitej. Niemniej te szkoły świeckie, prywatne szkoły żydowskie miały ogromne znaczenie, ponieważ tak jak szkoły państwowe uczyły dzieci, przekazywały im nowoczesną wiedzę i przede wszystkim przekazały im nowoczesną wiedzę w kategoriach nowoczesnej, narodowej, świeckiej kultury żydowskiej. W jednym z języków żydowskich, w jidysz albo po hebrajsku, w sposób świecki. To znaczy one budowały całą narodową, nowoczesną, świecką kulturę żydowską opartą na jednym z żydowskich języków, co było właśnie tym bardzo ważnym elementem tego laboratorium nowoczesności, to znaczy budowania nowoczesnej, świeckiej, narodowej kultury żydowskiej w jednej z wielu jej wersji. I tutaj świeckie, prywatne szkoły żydowskie, czy te jidyszowe związane z systemem szkół Ciszo, czy te hebrajskie związane z systemem szkół Tarbut, czy te syjonistyczno-religijne, czyli sieci szkół jawne, czy też te sieci Szulkult, które łączyły edukację hebrajską i jidyszową, one jedną z tych wielu wersji nowoczesnej żydowskiej tożsamości narodowej, nowoczesnej żydowskiej kultury budowały. I tutaj rzeczywiście ogromną rolę odegrały świeckie szkoły żydowskie, jako to laboratorium żydowskiej nowoczesności, obok szkół religijnych, obok szkół ortodoksyjnych, które tą właśnie nowoczesną, ortodoksyjną tożsamość, o której mówiliśmy w wykładzie numer 2, budowały. I to wszystko buduje wśród młodych Żydów, obok znajomości języka polskiego, które promowały polskie szkoły państwowe, która wynikała też z uczestnictwa w kulturze masowej państwa polskiego i o której też się uczyły w szkołach żydowskich dzieci. Obok tej znajomości języka polskiego Świeckie i religijne szkoły żydowskie też budowały taką głęboką i wysoką znajomość kultury języków żydowskich. Uczyły czytania hebrajskiej literatury, uczyły czytania jidyszowej literatury, uczyły obcowania z prasą, z ulotką polityczną, z wiecem, uczyły całej nowoczesnej żydowskiej kultury masowej i były bardzo ważnym czynnikiem utrzymania przez większość Żydów w międzywojennej Polsce głębokiej żydowskiej tożsamości narodowej.